Siemano, jak obiecałem, tak nagrywam. Złożyłem komarynkę. Kilka słów, tak jak mówiłem. Tłoczek obcego, rozmawialiśmy. Cylinder Almietka na 38,75 jest zrobione. Dłubelsa gaźniczek, dłubelsik nowe magneto, zapłonik został stary jednak. Iskrę ładną daje. Ustawiony już tak wstępnie. Co tam jeszcze? Wałek dłubelsa. Jakąś kopkę dostał nową. Założyłem tak, żeby dało się to jakoś odpalić. No, komprechę ma taką, że łamie w łokciu. Dobra, odłożę na chwilę telefon. Spróbuję to cyknąć tutaj po taki super, na szybko, na jedną strzykawkę paliwa. Dobra, na sekundkę odkładam. O kurde. O kurde. Troszkę się ciemno zrobiło. <laughs> Dobra, nie będę go męczył. Także działa. No, troszkę się ciemno zrobiło w warsztaciku. Także super. Założę dekielek, tutaj jakieś poprawki delikatnie, poczyścić ładnie wszystko. I pójdzie do tego pomarańczowego i będzie gitarka. Nawet powiem szczerze, że ładnie odpalił. Bo o kurwa się uduszę. <laughs> Nawet powiem szczerze, ładnie odpalił. Bo po złożeniu, nie wiem, tam za czwartym, piątym, wiadomo, jeszcze wyrzuca te oleje po składaniu, to wszystko. No, całkiem, całkiem. Zobaczymy, jak to będzie szło mocowo na koło. Dobra, kończę. <clears throat> Kolejne odcinki niebawem. Pozdro, mobilki.